Dzień dobry. No dzisiaj coś naprawdę nietypowego, nawet jak dla nas. Mazda RX-7, 90 rok. Wymiana poszycia. Będzie PCV jak oryginał. Bardzo ciekawy mechanizm, postaram się go tutaj w międzyczasie zaprezentować, bo jest częściowo tutaj ręcznie, trzeba sobie pomóc ze składaniem tego dachu. Mamy taką targę i częściowo jest sterowany elektrycznie tutaj na desce rozdzielczej. Oczywiście silnik Wankla, wirujące tłoki. Nam to wiele nie zmienia, ale auto na pewno ciekawe. Bierzemy się, pobawimy się trochę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynamy. Rozbiórka. No, stary dach, PCV już w kiepskim stanie, polepiony, podziurawiony, tu się rozszedł w tym miejscu. No, możemy go spróbować otworzyć, jak to działa, i zamknąć. Jeszcze raz. No i resztę robi targa, która już jest akurat zdemontowana. Mamy ją tutaj. Zaraz się będziemy do niej dobierać.
Dobra.
Szyba jest już wyjęta. Trochę było szarpaniny z nią. Podsufitka tutaj ściągnięta. Trochę jest pleśni. No, takie uroki tej pracy niestety. Człowiek się nawdycha. No i jeszcze podjęliśmy decyzję, żeby te gąbki tutaj wykleić nowe, bo jeszcze są sprężyste, ale myślę, że kilka lat i się zaczną kruszyć. Więc jak już jest poszycie zdjęte, leci nowy dach, no to trzeba i te gąbki tutaj nowe wkleić, żeby znowu na lata zachowały swoje właściwości, żeby tutaj nic się z nimi nie działo. Także no nie będziemy tutaj szli na skróty, zrobimy to tak jak zwykle, czyli tak jak ma być. No dobra, szarpiemy się dalej, zobaczymy, co tam nam wyjdzie pod spodem, jak będzie stelaż wyglądał. Materiał z targi już jest ściągnięty. Wykonana jest z tworzywa oczywiście.
No fajnie, bo jest klejony tylko dookoła. Tutaj to wszystko jest nieklejone, więc nie będzie trzeba szlifować każdej tam nierówności i tak dalej. Łatwo to będzie tutaj okleić bez jakichś nadmiernych operacji. No tutaj odpływy. Wyjęliśmy, nowy dach ma nowe odpływy, ale chyba trzeba będzie się dobrać tutaj do schowka, bo są tak głęboko gdzieś tam osadzone, że ciężko powiedzieć, gdzie to konkretnie ma być, także to chyba sobie będziemy rozbierać, żeby było wiadomo co i jak. Kolejna rzecz, takie kwiatki. No tutaj trochę jest korozji na blaszy. No, oczyścimy te blaszki. Pomaluje się to czarną jakąś antykorozyjną farbą. No, żeby jakoś to wyglądało. Mimo że nie widać, to też zmienimy. Tu już gąbka się kruszy. To się zmieni. No, szkoda takie rzeczy zostawiać po prostu. No, można to robić na tempo, ale my się nie śpieszymy. Według mnie jak się ściąga już po 20, czy tutaj właściwie nie 20, 35 lat. No jak to już się ściąga, to no, trzeba to zrobić tak, jak ma być. Żeby po prostu nie wracać do tematu, albo żeby potem coś takiego się nie kruszyło cały czas, tak jak tutaj widać. Potem to wszystko z tego będzie leciało i się obkruszało. No nie ma to sensu po prostu. Może zatkać gdzieś odpływy, zrobi się jakiś tam zator z tych wszystkich wykruszonych rzeczy i zaczną się problemy. Także zrobimy tak, żeby to miało ręce i nogi. A mamy już w naszej Maździe tutaj pas jest wyklejony z jednej, z drugiej strony. Te blachy, które tutaj były, są pomalowane na czarno, wyczyszczone z rdzy. Tutaj wypraliśmy podsufitkę, miała trochę, znaczy podsufitkę, wypełnienie miało trochę pleśni, ślady, więc odkurzaczem piorącym to zrobiliśmy. Tu już jest zdarta stara gąbka, przygotowany klej. Będziemy to teraz właśnie oklejać. Tu jeszcze się odkurzy. To jest właśnie wykruszona gąbka ze starych pasów. To co mówię, gąbka po latach się kruszy, więc to wszystko dobrze było po prostu zmienić. Oprócz tego tutaj jeszcze lakier został wyczyszczony pod listwą, wypolerowany. No bo troszeczkę inaczej może to po prostu siąść, ta listewka, więc żeby było wszystko przygotowane i ładne. No tu też już jest pas oklejony, to jest wyczyszczone. No i będziemy to oklejać. Rama szyby tak samo wyczyszczona.
Także jest w miarę, myślę, starannie. Mamy tu posmarowany już element z gąbką. Ta strona już jest przyklejona. Miękko, fajnie. Tutaj tak samo. Tutaj już smarujemy.
No, jeszcze poprawię.
Przeschnie i na sucho zaraz kleimy. No i przyklejamy.
Na końcu trochę obciąć.
No, to ciachniemy. Zaraz wezmę nożyczki i ciachnę. No i mamy teraz przygotowany pod montaż. Tutaj jeszcze się odkurzy tą starą gąbkę i teraz możemy zakładać, nie, panie Ryszardzie? Teraz to się nadaje.
Przykręcamy tył. Tył przykręcamy.
Listwa już jest wklejona tu z tyłu. I zakładamy. Mamy tylną część już założoną. No i co? Trzeba pociąć ten dach. Zrobić otwór na szybę i tę szybę wstawić. To teraz sobie zrobimy. A potem się zajmiemy przednią częścią, czyli targą. To zaczynamy. Dobra, mamy wstępnie przyłapane zszywkami. Teraz, żeby go fajnie ponaciągać, bo jest troszeczkę luźniutki, zacząłby się marszyć, to go trochę potniemy i będziemy go naciągać.
Dobra, większą dziurę trzeba wyciąć. Więcej wytniemy z tyle.
Teraz jest hot rod.
Co?
Wygląda jak hot rod teraz. <laughs> Takie małe okienko. Dobra. Będziemy go tutaj trochę dociągać.
Dobra, dobra jeszcze. Ja nie widzę, muszę widzieć.
Przytrzymać?
No ale to no nie zrobi narożniku cudów. Nie zrobi tu cudów na tym narożniku.
Może podciągnę.
Dobra, z tej strony trochę.
Prawy lepszy, z lewym może coś się...
Słucham?
Może prawy lepszy, lewy tak troszeczkę możemy spróbować. Tutaj jedna spinka wyszła, więc może spróbujemy to tam dociągnąć. No. To jest właśnie PCV-ka, nie?
Jak jest lepiej napięty, mocniej napięty, to on nie wyjdzie na rogu, coś takiego. Tylko że on nie jest tak napięty akurat. No i teraz pomiędzy trzeba ponaciągnąć. Nie wiem, czy nie za mocne ciśnienie, powinno być 6. Muszę...
Jest koło 6 chyba. Może tam z kawałkiem.
Trudno sięgać.
To ja zrobię. Nie ma problemu. Że pan dacie sięga.
Ty trzeba pociągać, o, i strzelać wtedy w sam narożnik dociskać. Ech.
Dobra, to ja muszę wyłączyć, bo mi rąk brakuje. No i mamy Mazdę gotową. To już nie wszystko mi się udało nagrać, bo trochę czas naglił. Trzeba było to przed weekendem zrobić. No, co tutaj dużo mówić. Okno jest wprawione. Śrubki dokręcone. Targa jest zrobiona. No i tak to wygląda. Także kolejne auto zrobione. Tym razem trochę bardziej unikatowe. Oryginalny PCV, żeby zachować zgodność. Ładnie wyszło. Moim zdaniem dobrze ułożony. Troszkę się musi jeszcze rozciągnąć, mocno napięty, ale to dobrze. Już powtarzam to do znudzenia, to jest normalne po prostu. Dach musi być napięty, jak jest nowy, żeby potem dobrze leżał przez cały okres eksploatacji. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i działamy dalej.